Cześć! Z tej strony Ditch. W dzisiejszym odcinku będzie coś, co już obiecałem moim kolegom z Heliosa, z klanu Tatanka. Mianowicie dzisiaj na odcinku nie będę sam. Chciałbym serdecznie zaprosić do wystąpienia w odcinku osobę, za którą tęsknią chłopaki z Tatanki, mianowicie Mariettę. Zapraszam. Chwileczkę. Powitajcie Mariettę, moją mamuśkę.
Cześć.
No.
Z tej strony była wasza klanowiczka Marietta. Miło was y, usłyszeć i zobaczyć.
No. Także w dzisiejszym odcinku będzie loteria międzyserwerowa. Oczywiście zaczniemy tutaj na Heliosie, na moim koncie. Jak widzicie, mam trochę kuferków. Jest ich trochę. Trzy ulepszone, pięć heroicznych i dwa legendarne. U mamy na serwerze Katahha również otworzę. Także nie przeciągając, zaczynamy. Pierwszy kuferek. Zwój czerwonego smoka oraz kuferek krystiańskich kryształów. I mamy dwa. Następny kuferek. Kupon na małą miksturę wyczerpania. Ostatni ulepszony. I mamy zwój wywołania poczty. Teraz zaczynamy heroiczne. Mamy blankiet na bombki i utrwalenie chowańca. Bardzo fajnie. Kolejny. I mamy pierwsze wyzwanie. Świetnie. Paczkę pyłu astralnego i zwój teleportacji kolosa. I mamy pięć zwojów na dwernoradzkiego drakolisza i dziesięć pyłów astralnych. Następny heroiczny. I mamy kuferek kuponów i kryształów. O, dwa na outfit, dwa i trzy na teleport. Z kuponów na teleport jestem najbardziej zadowolony. Następny kuferek. To samo.
Tylko że tym razem e, kuponów nie było za dużo. I znowu dwa kryształy. Ostatni heroiczny. I teraz mamy troszkę więcej. Zwój zbiega. Wywołanie poczty, wywołanie depozytu i kuferek kuponów. Tym razem jest ich trochę więcej. No i teraz dwa legendarne. Zaczynamy. I mamy kolejne wyzwanie. Melodie wieków. Kawior, pełne leczenie i leczenie w walce. I ostatni legendarny los. I mamy legendę. Legendarne błogosławieństwo z ciosem bardzo krytycznym. Podwójne widzenie. Złoto. I zaklęte kastaniety. Teraz bez większych ceregieli wejdziemy na Katahha, na konto mamy. A, to nie tutaj. Wejdziemy teraz na Katahha. I tutaj mamy troszkę więcej losów. Sześć heroicznych. Oj, odświeżyło nam grę. Sześć heroicznych oraz trzy legendarne. Także jedziemy z heroicznymi. Dwa kuferki kryształów. I zainkasowała mamuśka cztery kryształy. Następny. I heroiczny losik, czyli zwróciło nam się i trzy kuferki kuponów, można powiedzieć, w gratisie. Trochę tych kuponów będzie. I kolejny heroiczny losik. I mamy zwój orzeźwienia i wywołanie depozytu. Następny kuferek kryształów. I trzy kryształki tym razem. Bardzo fajnie. I mamy legendarny losik. Super. Z Hero Lega. Bardzo fajnie. Kolejne. I mamy smoczą łuskę. Także super. Od razu sobie ją zjemy. I kolejne. I mamy rozkaz bojowy oraz fletnię opiekuna lasów, czyli dwa zaśpiewy. Proszę bardzo, mamo, czyń honory. Cztery legendarne losy należą do ciebie.
Telefon i nie będę się
No dobrze, mama poszła, bo musi porozmawiać przez telefon. Także ja otworzę te losy. Także zaczynamy.
I mamy wykrywacze herosów, kuferek kryształów i kupon na miksturę wyczerpania, dużą miksturę wyczerpania. I mamy dwa kryształki, dziesięć wykrywaczy herosów, kolejny legendarny losik. I mamy heroiczny blankiet na strój, podwójne widzenie, zaklęte kastaniety oraz pieśni przebudzenia. I jeszcze ostatnie dwa losiki. I mamy wyzwanie, utrwalenie stroju i paczkę pyłu astralnego. I ostatni legendarny los w tym odcinku. I mamy dwie legendy. Smoczą łuskę. siedemset pięćdziesiąt smoczych łusek. Niedźwiedzie opanowanie.
No.
Także jeszcze możemy zrobić... Także możemy jeszcze kupić losiki.
Tak?
Się jeszcze. Przepraszam. Także wejdziemy jeszcze sobie w aktualności i kupimy się. Poczekaj. Weźmiemy sobie jeszcze jeden heroiczny los. A niestety nie mogę, bo nie mogę wydawać S L. Także w tym odcinku to by było na tyle. Suń się. W tym odcinku to by było na tyle. Pozdrawiam was ja, Ditch.
I ja była klanowiczka Tatanki Marietta. Do zobaczenia w przyszłości.
W następnych filmach. Do zobaczenia w następnych filmach. Na razie, cześć!